Cobi jakoś tak to robi, że z każdym następnym produktem, a może raczej z każdą następną klockową saszetką, coraz bardziej przekonuje mnie do siebie. Teraz na przykład udowodniło, że nawet z największego kiczu potrafią zrobić dobre, pięknie wyglądające klocki. Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zrecenzuję dla Was saszetkę z serii The Trasch Pack Brix. Opakowanie układem nie różni się wiele od tego, które możemy zobaczyć chociażby w saszetkach Scooby-Doo, również od Cobi. Tym razem jednak znajdziemy tutaj niezwykle ważną informację, że saszetka zawiera jedną figurkę z akcesoriami. Oznacza to, że w saszetce prócz figurki musi znajdować się jakieś akcesorium, bo tak producent zasugerował nam na opakowaniu. Z przodu saszetki widzimy również informację, że wszystkich figurek do zebrania jest 24 oraz wizerunki wybranych z nich. Moim zdaniem troszeczkę nietrafnie wybrane, choć z drugiej strony też nie próbujące manipulować klientem i nie ukrywające faktu, że niektóre figurki są po prostu swoim przekolorywaniem, co już widzimy z tej strony, a z drugiej, gdzie znajdziemy spis wszystkich figurek, jest jeszcze bardziej widoczne. A więc sprawa ze spisem wygląda następująco. Mamy 8 wzorów figurek, 6 wzorów wyposażenia oraz 5 kolorów, w jakich występują figurki. Zacznijmy może od najbardziej oczywistego podziału, czyli kolory. Jest to czerwony, mamy 8 czerwonych bohaterów i później 4 bohaterów ciemnoniebieskich, 4 bohaterów jasnoniebieskich, 4 bohaterów zielonych i 4 bohaterów żółtych. Jeżeli chodzi o wyposażenie, dostajemy przykrywki od śmietników, ości od ryby, rozbite żarówki, łapki na muchy, śruby oraz ryby, które nie zdążyły jeszcze stać się rybimi szkieletami. Teraz możemy już otwierać. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu w środku opakowania nie znajdziemy żadnej instrukcji czy karty, jak to w przypadku poprzednich opakowań było. A naszym udziałem padł zielony karaluch z niebieską śrubką. Zacznijmy może od naszego bohatera. Jak widzimy, jest on jedynie dwuczęściowy, ponieważ możemy mu wyjąć nóżki. Są to nóżki, które jeszcze w zeszłym roku były w Cobi standardem i które są bardzo podobne do nóżek Lego, jednakże różne są od tych, które możemy znaleźć w tegorocznych produktach Cobi. Jeśli chodzi natomiast o nasz głowotłów, który tak naprawdę definiuje całą tożsamość naszej figurki, to jest on wykonany niezwykle szczegółowo. Widzimy tutaj wiele detali i nadruk w wielu różnych kolorach. Nie widzę tutaj żadnych większych błędów w nadruku. Jak widzimy, mamy tutaj czułki, mamy tutaj takie charakterystyczne paski, mamy tutaj zabrudzenia, bardzo widocznie zarysowane oczy. Wszystkie elementy są naturalnie w tym samym kolorze, w tym przypadku kolorze jasnozielonym. Jedynym elementem w kolorze innym są same rączki, które mają kolor skóry zwykłego minifiga. To jednak w najmniejszym stopniu nie przeszkadza odbiorowi tej figurki. Z tyłu natomiast nasza postać wygląda już troszeczkę gorzej, bo zabrakło tutaj nadruków, zabrakło tutaj detali. Jeśli natomiast chodzi o możliwość ruchu naszymi nóżkami, to jest ten ruch bardzo ograniczony, jednakże wystarczający, by zasygnalizować, że na przykład nasza postać w tym momencie zmierza w którymś oto kierunku, chociaż w momencie, w którym nie stoi na dwóch nóżkach, traci troszkę na stabilności, jednakże to samo możemy powiedzieć o większości minifigów. Jak już mówiłem, jako akcesorium dostajemy niebieską śrubkę. Warto zaznaczyć, że jest to śrubka krzywa. Nie jest to jednak błąd produkcyjny, jest to działanie celowe. W końcu nasza historia opowiada o wysypisku śmieci, a więc każdy znaleziony tam przedmiot musi mieć jakiś defekt. W porównaniu ze swoim niekompatybilnym z klockami gumowym przodkiem prezentuje się wręcz olśniewająco. Pani fotograf chętnie zrobi mu zdjęcie. Nosorożec podchodzi do niego z lekką nieufnością, choć Scooby-Doo lekko przytłacza go swoją obecnością. Reasumując, figurka jak najbardziej spełniła moje oczekiwania. Wiem, że niektórym może się to wydać dziwne, ale podoba mi się karykaturalny charakter nowych klockowych śmieciaków i mam zamiar zdobyć jeszcze kilka z nich. Niemniej nie ukrywajmy, że jest to zabawka dość specyficzna. Tak samo jak specyficzne są figurki Lego Duplo. I dla przeciętnego fana klocków zapewne bardziej atrakcyjna będzie figurka z linii Ben 10, Mała Armia czy Wild Story 2. To by było na tyle na dzisiaj. My widzimy się w następnym materiale, a do tego czasu trzymajcie się.